Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, tak jak już wspominałem wcześniej, nie będzie już tych codziennych komentarzy do Ewangelii codziennej, ale ogromnie zachęcam Was do tego, abyście sięgali po Pismo Święte, otwierali je i czytali nawet codziennie jakiś krótki fragment. Proponowałem właśnie zastosować taki klucz, że można czytać Ewangelię przeznaczoną na dany dzień, którą odczytuje się w kościele. Łatwo znajdziemy taką informację, jaka to Ewangelia w internecie. Możemy też czytać inaczej, na przykład sięgnąć do niedzielnej Ewangelii na przyszłą niedzielę, już w poniedziałek. I tak pomalutku, kilkakrotnie, każdego dnia, od nowa, być z tym fragmentem. Odczytywać sercem, pragnieniami, prowadzić taki dialog z Panem Bogiem. Zobaczyć, co się wydarzyło, dzieje się w moim życiu, co Pan Bóg mówi konkretnie do mojego życia, bo Bóg mówi. To musimy w to całym sercem uwierzyć i przyjąć tę prawdę. Tak jak już powiedziałem, postanowiłem, że będę teraz robił wprowadzenia do niedzielnej Ewangelii, ta, która jest teraz przed nami, niedziela Trójcy Świętej. Spotkamy się tutaj z fragmentem Ewangelii według świętego Jana z 3 rozdziału, który obrazuje nam między innymi rozmowę Pana Jezusa z dostojnikiem żydowskim, z Nikodemem. I znowu taka ciekawostka, ponieważ ten fragment był odczytywany tak z tydzień po Wielkanocy, więc ktoś, kto czyta regularnie Ewangelię, mógłby powiedzieć, a niedawno to było, nie ma sensu już czytać, pamiętam. Moi drodzy, Słowo Boże jest jedyne niepowtarzalne na każdy dzień. Pan Bóg z taką niezwykłą świeżością wciąż do nas mówi. I nawet gdybyśmy odczytywali tę samą Ewangelię przez kilka dni, tak jak na przykład teraz Wam proponuję, każdego dnia możemy odczytać coś nowego, zobaczyć coś nowego, tak jakby nam się wzrok poprawiał. Wzrok i słuch. Mamy problemy z dialogiem z Panem Bogiem, trzeba sobie to powiedzieć. Raz, że przez grzech, skutki grzechu pierworodnego, które gdzieś tam wciąż w nas tkwią, przez to zabieganie, zalatanie, które czasami jest usprawiedliwieniem dla nas do tego, żeby nie modlić się, nie czytać Pisma Świętego. Z tego fragmentu przede wszystkim bije taka piękna prawda o tym, że Bóg jest miłością.
Że Bóg kocha człowieka, albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To jest plan Pana Boga, uratować człowieka miłością, bo miłość ratuje. Kiedy spotyka kogoś słabego, podnosi go, ratuje. Taka jest natura miłości, tej najdoskonalszej, jaka jest w Bogu, bo Bóg jest miłością, powie Pismo Święte w innym miejscu, święty Jan. Ale dzisiaj czytamy też inne słowa, które mogą nas trochę, nas, współczesnych ludzi, z tym naszym sposobem myślenia, trochę obruszyć i zaniepokoić. Możemy się jakby od razu, słuchając tych słów, zbuntować, że co jeśli chodzi o to, to raczej tego nie przyjmujemy. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Ale dalej czytamy. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Moi drodzy, jeszcze raz spróbuję Wam wytłumaczyć, dlaczego nas tego typu słowa raczej irytują i denerwują od razu. Ponieważ dzisiejszy człowiek jakoś głęboko jest przekonany o tym, że istnieje taki pluralizm w wyborach, w decyzjach, że każdy może robić to, co chce. I rzeczywiście każdy może lubić to, co chce, wybierać to, co chce. To jest po części prawda, bo w wielu sprawach takich drugorzędnych różnimy się cudownie. Jeden lubi piłkę nożną, drugi lubi siatkówkę, a w końcu są kibice takiej drużyny, inni lubią kibicować takiej drużynie. Są tacy, którzy są za taką partią polityczną, inni są za taką. Jedni lubią jeździć na wakacje w góry, inni nad morze. Oczywiście to jest już hierarchia dóbr i raczej porównywanie nawet polityki do kibicowania jakiejś drużynie już nie jest do końca trafnym porównaniem, ale my myślimy sobie, że to tak jest. Można wierzyć albo nie wierzyć, to jest moja sprawa. Bo tak myślimy sobie, to są moje wybory, to są moje decyzje, co komu do tego? A co nam dzisiaj mówi Pismo Święte? Kto wierzy, będzie zbawiony. Kto nie, będzie potępiony.
A my mówimy zaraz, jak czytamy ten fragment, Panie Boże, nie tak szybko, jak ja zaraz potępiony, to nie muszę się Tobie narzucać, mam jeszcze jakieś, jestem porządnym człowiekiem, nie muszę wierzyć, ale zaraz potępiony, o co tu chodzi? Kochani, Pismo Święte i Biblia powiada nam, pokazują taką prawdę, że w tej rzeczywistości, w której żyjemy, w tym świecie, to nasze życie doczesne jest walką na śmierć i życie. Że tutaj nie ma innej stawki. Że tu jest się albo za życiem, albo za śmiercią. Nie ma czegoś pośredniego. Kiedy czytamy Apokalipsę, która pokazuje nam jakby taki finał tej walki dobra ze złem i oczekiwanie na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa, to widzimy jedno, na tej arenie życia, na arenie świata w zasadzie już są tylko dwie drużyny. Albo może jeszcze inaczej, dwie armie, jakbyśmy chcieli, dwie wspólnoty. Ci, którzy są przy Bogu całym sercem i ci, którzy Go nienawidzą. I nie ma innych. Dziwi nas może taka polaryzacja, że tak jest. Nie chcielibyśmy tego. My mówimy sobie dzisiaj często, że my się nie angażujemy, my jesteśmy niezaangażowani, my się nie opowiadamy. Dzisiaj Ewangelia chce nam powiedzieć tak, trzeba się opowiedzieć. Bo nawet kiedy się nie będziesz opowiadał, kiedy się może zdystansujesz od Ewangelii, od Boga, od wiary, od chrześcijaństwa, to myślisz, że tak po prostu to nie ma żadnych konsekwencji takiego wyboru, takiej postawy. Ewangelia chce powiedzieć, jest konsekwencja również pewnej obojętności. To Apokalipsa mówi, że nie ma miejsca w niebie, nie będzie miejsca dla tchórzy. To mi zawsze uderzały te słowa. Nie będzie tam miejsca dla tchórzliwych. Mocne słowa. Tym bardziej, że my dzisiaj wykręcamy się zapracowaniem, taką zaangażowaniem w sprawy tego świata. Co ty chcesz ode mnie, Panie Boże? Przecież ja tu angażuję się w moją rodzinę, w pracę zawodową, przecież robię dobre rzeczy. Pewnie, że tak. I Pan Bóg nie chce nam pozabierać, kiedy wchodzi z Ewangelią do naszego serca, naszej pracy zawodowej, <laughs> tym bardziej naszych relacji rodzinnych. Ale chce wydobyć jeszcze z tego coś cudowniejszego, coś piękniejszego.
Zobaczymy z Bogiem właśnie, zobaczymy pełen sens tego też naszego życia doczesnego i plan Pana Boga. Jeśli dzisiaj Słowo Boże nam mówi, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał i kto w Niego wierzy, będzie zbawiony, to chcę wam dzisiaj powiedzieć, Pan Bóg, wszystkich życie jest zagrożone, każdego z was. Rzucam wam koło ratunkowe. Kto złapie to koło, będzie uratowany. Kto nie, nie będzie. To Jezus jest tym kołem ratunkowym dla nas. I Biblia mówi, nie ma innego koła ratunkowego dla człowieka. Wszystkich czasów Jezus Chrystus, kto w Niego wierzy, będzie zbawiony. Święty Piotr w Dziejach Apostolskich powie, nie dano pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Kochani, dokonujmy tych wyborów każdego dnia. Kiedy czytasz Słowo Boże, kiedy otwierasz Ewangelię, już jesteś bliżej prawdy, bliżej tej miłości, bliżej Boga. Stańcie Bogiem.